Każdy samorządowiec, każdy szef zarządzania kryzysowego, który bierze udział bezpośrednio w akcjach, doskonale zdaje sobie sprawę, jaki sprzęt jest potrzebny. I myśmy mieli zdefiniowane wszelkie nasze potrzeby. Do tego mieliśmy podparte to jeszcze doświadczeniami covidowymi, gdzie wcześniej nasze zasoby zarządzania kryzysowego w powiecie głubczyckim były wzbogacone o na przykład namioty pneumatyczne z ogrzewaniem, które zostały wykorzystane przy okazji kowida. Więc wiedzieliśmy doskonale, czego potrzebujemy i, i, i bardzo dziękuję panu marszałkowi, że, że rozmowa nasza była dosyć krótka. My byliśmy przygotowani, pan marszałek widział, że, że jest konkretna, konkretny cel, konkretne działanie i, i w ciągu jednego dnia praktycznie ustaliliśmy, jakie, jakie mamy potrzeby, a pan marszałek w szybkim tempie zrealizował to, w jaki sposób te potrzeby może zrealizować i, i tutaj te środki, które w szybkim tempie z samorządu województwa popłynęły w formule projektowej, bardzo nam pomogły. Dzisiaj mamy auta, które tak naprawdę z daleka wyglądają bardzo ładnie, natomiast my również przedstawialiśmy parametry, jakie chcielibyśmy w tych autach i tak naprawdę oprócz tej mm, piękności tych pojazdów, to są woły robocze, które w terenie są bardzo dzielnymi pojazdami, które w trudnych warunkach myślę, że są w topie pierwszej piątki do tego, aby zachowywać się w terenie trudnym, nawet jak ciągnik rolniczy, więc poradzi sobie na pewno. Do tego mamy pakę, która pomieści wiele elementów. W tym, za, w tym, w tym zakupie, o którym pan marszałek mówił, sprzętowym, jest wiele rzeczy, od, począwszy od ratownictwa medycznego, po kolejne namioty pneumatyczne, agregaty prądotwórcze, elementy do osuszania budynków, więc tutaj jesteśmy mocno uzbrojeni i myślę, że sam fakt, że pan marszałek zgodził się również z tym, aby w nowej perspektywie unijnej zawrzeć dla subregionów środki, które będą na działania kryzysowe, będzie dawało nam możliwość uzbrojenia się jeszcze bardziej, a mianowicie dzisiaj widzimy potrzeby, gdzie przy, przy powodziach mamy problem z ładowaniem worków, więc tutaj zakupy będą szły na pewno w wielometrowe rękawy, które są napełniane pompami. I tutaj mamy oszczędności czasowe, jeżeli chodzi o, o, o ładowanie worków, a przede wszystkim zasoby ludzkie, które mogą być wykorzystane do niesienia pomocy naszym mieszkańców, a nie do ładowania worków. Więc tutaj byśmy byli dosyć szybcy, zgrani i, i na pewno dużo łatwiej nam by się zarządzało. Na pewno musimy wzmocnić bazę, jeżeli chodzi o magazyny przy, przy powiatach, dlatego że widzimy też tutaj te problemy i bardzo się cieszę, że nowa perspektywa i pan marszałek y, będą otwarci na to, aby wspierać przede wszystkim nas na pierwszej linii, bo wiadomo, że, że to my będziemy później musieli sobie radzić w tych trudnych warunkach, a pomoc pana marszałka i samorządu województwa do tego, abyśmy byli uzbrojeni sprzętowo, jest niedoceniona, nieoceniona i, i bardzo serdecznie za to dziękujemy.